Uff, jestem zajechany jak koń po westernie. Nieźle nas przegoniłaś. Nieźle. Co do żarcia, tylko nie te twoje kompoty. Pizza. Tylko nie pizza. Potrzebujemy mniej brudnej energii, a więcej zielonej. Więcej i to wszędzie zielonej. Bogatsze kraje muszą podzielić się technologiami z biedniejszymi. Trzeba mądrzej produkować żywność i przestać bez sensu wycinać lasy, w ogóle mniej konsumować. I jeść mniej mięsa. Świat do remontu to o czym dorośli ci nie mówią. Planeta w opałach. Z czym wracacie? Dużo tematów do ogarnięcia i trzeba się śpieszyć.
Uf, kolejne cele za nami. Pamiętasz, jakie i o co w nich chodziło? Jeśli nie, skocz na stronę 138. Przestańmy wyrzucać dobre jedzenie do śmieci. Przestańmy. Kupujmy banany, single i jabłka z kropką. Nie możemy wyrzucać śmieci do oceanu. Trzeba je segregować. A teraz wakacje. Poproszę kierunek Malediwy. A może jak rzucić wszystko i uciec w Bieszczady? Ja chcę do Peju. Pojedźmy do Peju. Zapomnijcie o wakacjach. Jutro kolejny dzień waszej misji. Chyba najtrudniejszy.